Rozgośćmy się. Weź sobie tacę, będzie ci wygodniej. Będę jadł tak prosto ze stołu. Boska sprawa. Jutro na zebraniu będziemy głosować. Nas jest troje, a ich dziewięcioro. Pierwszą osobą będzie wróg, którego musimy obłaskawić lub usunąć. Na kogo zagłosuje Ben? Na pole, bo trzyma z Ines. Dobrze wiemy, że Ines to przywódczyni. Za to Pola ma dobre serce. Głosujemy na nią. Trudno będzie utrzymać się w willi. Trzeba wiedzieć, na kogo postawić. Ściągnięcie tu jednej z dziewczyn i rozbicie ich grupy sprawi, że będą chciały z nami współdziałać. Nie znam dobrze Poli, ale miałem okazję z nią poważnie pogadać, ale mógłbym przekonać Emię. Jest dużo spokojniejsza od Poli i Ines. Jeśli trafi tu sama, na pewno możemy na nią liczyć. Jest szansa, że ją namówimy. To twoje zdanie?